Przez tą, kurwa, właśnie magiczną, kurwa, paczkę światową. W tej chwili społeczeństwo amerykańskie zostało okradzione. Styl życia w porównaniu do 20 lat cofnął się 50%. 50% każdy Amerykanin stracił na standardzie życia. Nie mówimy o tych, którzy miliardy mają i setki milionów. Ci żyją tak samo, a może i lepiej, jeszcze lepiej. Natomiast społeczeństwo amerykańskie zubożało 50%. 50%. Więc wyobraź sobie teraz, jak masz coś w domu poukładane, rozglądnij się dookoła i 50% by ci z domu zniknęło, plus jeszcze inne przyjemności. No. Także nie miej pretensji do społeczeństwa amerykańskiego, tylko do systemu, który okradł. Skoro, rozumiesz, Amerykanie do dzisiaj wierzą, że, rozumiesz, Centralny Bank Rezerw są to pieniądze amerykańskie ludu i żyją w tym przekonaniu, to popatrzcie, jak są zrobieni w chuja. To nie są pieniądze, na które ma wpływ społeczeństwo czy rząd amerykański. Są pieniądze żydowskie. Są pieniądze żydowskie. Także tutaj nikt nie ma żadnego wpływu na centralne rezerwy. To nie są amerykańskie rezerwy ludzi, zostały przepierdolone. W tej chwili, rozumiesz, było przesłuchanie w kongresie i tam jednego z tych wielkich zapytano się, co się stało z 3 trylionami dolarów. Nie miliardami, 100, tylko z 3 trylionami dolarów. A mówi, gdzieś w Europie są. I to odpowiada na przesłuchanie. To znaczy, nie wiesz pan, gdzie jest. No nie wiem, no gdzieś tam w Europie. No, także oni się bawią pieniędzmi, wywracają rządy, wywracają systemy, tudzież jeszcze inne rzeczy, zniewalają narody, a ludzie, kurwa, jak głupki chodzą, kurwa, i zajmują się swoim życiem codziennym. Czy mają co żreć, czy jakiś barbecue będzie, czy wódka gdzieś będzie do wypicia, czy jakiś biznes się, kurwa, mały zrobi. No nie wiedzą, że to już wszystko runęło. Świat stoi nad przepaścią ekonomiczną. Nie czujecie, kurwa, tej czaczy? Także tutaj się nic nie zmieni. Dopóki to nie pierdolnie ten system,